Tak więc witam, dzisiaj kolejny vlog. Dzisiaj, jak widzicie, na tapecie M K znowu. No i co, to tutaj dzisiaj yy, po tytule już się możecie domyślać, ale to tutaj yy, przytargałem, no to zobaczcie sami. Brony piątki w miarę dobrym stanie. <clears throat> Kupione w sumie okazyjnie od tego samego gościa co kultywator. No znaczy nie kultywator, tylko ten drapak. No. Głównie chodziło o to, żeby zęby były jak y, najprościej. Wiadomo, że nie jest to nowy sprzęt, to nie będzie idealnie, ale wszystkie są w miarę proste. Jeden jest tylko skrzywiony. A to z takiego względu, że jak widlakiem ściągaliśmy, no to tam lekko widła poleciała, no bo wiecie jak to jest bez hamulcy. Ale co, kupione okazyjnie za cztery stówy. Tak więc chyba każdy wykupił. Jak wiecie, ja piątki swoje mam, bo film raz był, co tam przygotowaliśmy do malowania. Yy, ale ich nie malowałem, bo postanowiłem czegoś szukać lepszego. Z nimi to zrobię, to jeszcze nie wiem. Jakby ktoś je chciał kupić za grosze, no to bym sprzedał, ale no nie wiem, nie wiem, ciężko będzie. Na złom raczej ich nie wyrzucę. Yy, no ale pomyślimy. U mnie w tych bronach tamtych mankamentem było to, że one tu były spawane i później, wiecie jak to jest, już się urywały tutaj zawsze. Po każdym bronowaniu albo jedną, albo drugą trzeba było spawać. No a to tutaj są w oryginale, nawet tabliczka była, ale ktoś zerwał. W oryginale tutaj są wszystko pospawane w osiemdziesiątym drugim, jak to spawali, tak jest do tej pory. No i brony w miarę proste. Nie są bardzo pokrzywione. Tak więc to też skłoniło mnie do zakupu ich. No bo raczej drugich krzywych bym nie kupował. Po co ten złom na gospodarstwie? No ale jak się trafiły proste, no to zakupiłem. No. No i co tu dużo mówić, no. Tak mówię, była okazja. Yy, cztery stówy. Tak samo jak z kultywatorem. Pan nam to zapakował.
No co, ogólnie jeszcze tam kiedyś odwiedzimy, bo dużo ciekawych maszyn tam przybywa. No, no i co tu dużo mówić, no. Kolejny nabytek albo zabytek na gospodarstwie. <clears throat> No nie wiem, nie wiem. Po rozłożeniu też wyglądają w miarę. Tylko jedyne co to, to ramię jest krzywe, ale to zresztą widać po złożeniu. Zobaczcie, jak on tutaj odstaje, a jak tamto. No ale to są, to jest stary sprzęt, to ideałów tutaj nie ma co szukać. Zęby jako takie. No, przecież wymieniał nie będę. Ja bym miał wymieniać zęby, to tak bym w tych krzywych sobie powymieniał wszystkie, to na razie nie. Ale w sumie tutaj też chodziło o ramę, bo tamta już denerwowała mnie. No. No i co? W tym vlogu to już będzie na tyle. Jeśli wam się podobał nabytek, zabytek, jak kto chce, to piszcie w komentarzach. Może coś się jeszcze pojawi. No. Teraz no to w sumie szukam najważniejszej y, maszyny, która przydałaby się na wiosnę, jak i teraz. No. Tak więc co? To by było na tyle. Zapraszam na kolejne filmy. Na razie. Cześć.